Wczoraj dojechaliśmy w deszczu i mam wrażenie, że po powodzi z ubiegłego roku dużo z oznakowania trasy zaginęło i jechaliśmy zupełnie inną trasą niż w ubiegłym roku, przynajmniej takie mam wrażenie. No, tym bardziej kierowaliśmy się też mapami Mio. W ubiegłym roku jechaliśmy według map Google. No i wyszło jak wyszło. Na koniec, jak powiedziałem, przyjechaliśmy w deszczu, ale przez noc się wysuszyliśmy i ruszamy dalej w kierunku Bruck. No niestety pogoda znowu zapowiada się nie najlepsza. Gdzieś tak za dwie godziny jest zapowiadana burza, ale mamy nadzieję, że tym razem jednak nam się uda nam się ją ominąć.
Nie będzie tak źle.
Także staramy się śpieszyć, żeby jak najwięcej trasy pokonać przed pogorszeniem się pogody.
Centrum Bischofshofen bardziej przypomina centralną Polskę niż niemieckie.
Jesteśmy w Bischofshofen. Akurat trafiliśmy na trening drużyny niemieckiej. O, właśnie leci zawodnik. Wylądował całkiem nieźle. Śmieją się ze mnie, że jestem komentatorem, a ja się znam na skokach jak każdy Polak, czyli najlepiej.
No.
Co, lewą stroną rzeki pojedziemy?
Wszystko jedno, widzisz, że obiema idzie.
Trafił nam się do porządny podjazd. Z tyłu rowerzyści bez elektrycznego wspomagania robią co mogą. Jeden jeszcze walczy, trzech już prowadzi rowery. Ten jeden co dojedzie, to powie, że zaraz umrze.
A few moments later.
Umrę.
O, tętno sto siedemdziesiąt, ale widoki ładne. O, i jeszcze jeden zawodnik się zbliża.
Wracam do domu.
A, jeszcze ma siłę narzekać, to nie jest tak źle. No, teraz tętno sto siedemdziesiąt pięć.
Ty masz na sto siedemdziesiąt pięć, to ja mam na dwieście chyba.
A, już sto sześćdziesiąt osiem. Trochę spada.
Ja cię.
Uff. Znaleźliśmy szopę,
<laughs> Bardzo fajna szopa nocą. Nie pada. To jest najważniejsze.
w której spędzimy pewnie najbliższe godziny. No nie, może nie. Już się trochę przejaśnia.
Nie, no tak. Powinno w Bruck za chwilę przestać padać, to tu też.
Mhm.
<laughs> Co jeszcze masz dobrego?
Trzeba było jechać. Z pomiędzy chmur wyszło na chwilę słońce, więc korzystamy z okienka pogodowego i próbujemy ruszać. Trochę kropi deszcz, ale nie jest tak bardzo źle. Natomiast tam za nami, no jesteśmy u celu. W zasadzie udało nam się prawie uniknąć deszczu. Za chwilę powinniśmy dojechać do miejsca noclegowego. Jeszcze tylko chyba rzekę przekroczymy i jesteśmy już na miejscu.
Gdyby nie to, że na początku pomyliliśmy znowu drogę, trochę przez brak oznakowania po powodzi, trochę przez to, że używaliśmy dwóch nawigacji i każda pokazywała coś innego, to trasę można było przejechać może w niecałe trzy godziny, a tak zajęło nam prawie cztery godziny. A jutro sądny dzień, wyjazd na Grossglockner.